Cześć! Kolejnym tematem, jaki chciałem dzisiaj poruszyć, to nie jest jakiś super długi i rozległy temat, natomiast zauważyłem, że dziwnie patrzycie na swój trening i na swój wysiłek. Czasami bardzo mocno pikujecie i w tygodniu staracie się włożyć bardzo dużo treningów, albo zrobicie trzy potężne treningi, a potem resztę tygodnia nie robicie kompletnie nic. Natomiast musicie sobie popatrzeć na wasz trening i wasz wysiłek fizyczny także w takiej skali makro. Czy by to było bieganie, czy by to był rower, to naprawdę wszystko do kupy składając bardzo mocno się liczy. Wyobraźcie sobie sytuację, w której przez pięć dni w tygodniu robicie po dziesięć kilometrów, to jest pięćdziesiąt kilometrów tygodniowo, natomiast jak sobie to pomnożycie przez następne miesiące, to tego jest naprawdę sporo, więc fajnie utrzymywać taki tryb, w którym robimy coś regularnie i konsekwentnie. Pamiętajcie także, że odnosi się to do treningu, czy to jest kalistenika, czy to jest pole dance, to starajcie się ustalić sobie ilość treningów w tygodniu, trzymajcie się go i słuchajcie swojego ciała, czy ono dobrze reaguje, czy reaguje źle. Jak reaguje źle, o tym w następnych materiałach.